Specjalnie wiem, że od razu zareagowała. I powiem, że to działa tak, bo w ogóle to jest taka historia. Pani doktor Agnieszka zostanie jeszcze moment, bo ja będę tu przepytywał. Proszę Państwa, pani doktor Agnieszka posługuje się kamertonami i ukończyła pani doktor Akademię Barbary Romanowskiej, tak?
Też, też. Uczyłam się zarówno u Barbary Romanowskiej, wszystkie stopnie łącznie z superwizją. Akurat jestem jedną z dwóch osób w Polsce, która zrobiła tą superwizję, bo tutaj akurat tak wyszło. Ale również uczę się od innych terapeutów, bo ja uważam, że wiedza powinna być szerokoaspektowa. No i oczywiście też są moje własne doświadczenia i biorę oczywiście też, notabene piszę książkę teraz na ten temat, już niedługo będzie ukończona, bo ona już miała być. I też takie kompendium całokształtu tego, co brałam również ze stron amerykańskich, angielskich, no jak już, tak jak zawsze, jak piszę książkę, to porządnie, no <laughs> tak mi pozostałe.
Okej, to sobie z panią Agnieszką teraz zrobimy taką terapijkę na państwa sprawie, na państwa ciele. Proszę wziąć kamerton. Pani, pani doktor nie wie w ogóle, o co chodzi teraz, bo to jest niespodzianka. Chodzi mi o to, że ponieważ Basia Romanowska była moją sąsiadką przez pięć lat w Katowicach, gdzie mieszkałem, obok w bloku mieszkali państwo Romanowscy, to myśmy się zaprzyjaźnili z państwem Romanowskim. No i Basia kończyła między innymi uzdrawianie duchowe u Antoniego Przechrzty, ja też zresztą. No i żeśmy się tak w sumie rozwijali. I w pewnym momencie Barbara wpadła na pomysł, że właśnie kamertony. Zresztą ona kończyła, jak wiecie, Katowicką Akademię Muzyczną w dziedzinie wokalistyki i również innego tematu. I tam zaczęliśmy tworzyć pewne rzeczy związane z dźwiękiem. I moim guru, jeśli chodzi o dźwięk, jest numer jeden na świecie, niejaki pan Jonathan Goldman. Osoby interesujące się wiedzą, o kogo chodzi. A że pracuje na y, kamertonach, na formie kamertonowej i dźwiękach Goldmana już prawie dwadzieścia lat również. Chciałbym Państwu teraz pokazać jedną rzecz, bardzo ważną. To jest, to jest absolut, absolutny spontan. Mianowicie y, chciałbym Państwu pomóc porozpuszczać pewne rzeczy z panią doktor, porozpuszczać pewne rzeczy w ciele, które was blokują, nawet te, które nie wiecie, że blokują. I poświęcę sobie na to dźwięk A, ale nie w sensie A, tylko moja głoska A, będę sobie śpiewał A. Tak.
A ja mam taką propozycję, a ja dodatkowo mogę tutaj zastosować kwantowo kamerton D N A, żeby od razu szło i na ciało, i na głowę.
Dokładnie tak. I oto właśnie.
Ale mamy do nas.
Okej. A więc tutaj mamy teraz absolutny spontan. Pierwszy raz w Polsce na Kosmicznym Festiwalu taki duet powstaje teraz. Agnieszka i Andrzej, czyli A and A. Wobec powyższego zrobimy dla Państwa taką rzecz, bo tak czujemy, że trzeba, ja też tak czuję. I zrobimy coś takiego, że prosilibyśmy, żeby Państwo również intonowali dźwięk A. To jest podstawowy dźwięk, od którego się wszystko zaczęło. Dopiero od dźwięku A powstała mantra Om. A więc będzie kamerton pani doktor, Ja będę intonował, Państwo również. Chodzi o to, żeby trzy razy powtórzyć A, gdzie po pierwsze nogi muszą być na ziemi, nie mogą się skrzyżować. Osoby, które biorą leki psychotropowe, proszę tego nie robić, nie intonować. Możecie być na sali, ale nie intonujcie. Będziecie tylko wibracje. I to jest bardzo ważne. Osoby, które piły alkohol dzisiaj, również proszę, aby nie śpiewały. Mogą być na sali. Dzisiaj.
I również osoby, które nie chcą, żebym na nie oddziaływała, to też niech po prostu powiedzą nie, ja nie chcę i już. W sensie same sobie i to do nich nie dojdzie. To bo ja już teraz taką intencję puściłam, że tylko te, co potrzebują i te, co chcą.
Jest taka intencja właśnie. I o co tutaj chodzi? Ja sobie odkładam moją tutaj ściągę, bo ona mi nie będzie potrzebna. Splątanie kwantowe kabli. I teraz, proszę Państwa, pierw na, nauczymy Państwa, o co tu chodzi. A więc tak, przyjmijmy, że dźwięk A jest uniwersalny. Nieważne jak śpiewasz, ważne, że śpiewasz. Wiadomo, że będziemy fałszować. A dlaczego będziemy fałszować? Bo jest w nas dysharmonia. Wiadomo, że będziemy czasem skrzeczyć, bo jest w nas dysharmonia. Ja spróbuję Państwu zapodać dźwięk na razie, ale ćwiczę terapeutycznie będzie później, ok? Na razie się dostrajamy wszyscy. A więc nabieram powietrza i intonuję. I Państwo przy drugim wejściu, przy drugim, przy, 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 drugi, przy drugim razie wchodzicie, ok? A więc łączymy się z sobą, rączki na, na, na kolankach, nie krzyżujemy. I teraz tak. Nie trzeba się specjalnie powietrzem napełniać, tylko normalnie. A. Powtarzamy. A. A. I to będziemy przedłużać. A. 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 Będzie dobrze, jak ktoś, kto jest muzycznie uzdolniony, nie będzie śpiewał i on nam w końcu powie, jak czy myśmy sfałszowali, czy zrobiliśmy chór. Ok? Teraz tak, skoro mamy przećwiczone, zrobimy, zrobimy trzy razy ten dźwięk. Kamerton będzie tutaj też pracował. I o co chodzi? Dajmy sobie prawo do rozpuszczenia najgłębszych pokładów blokad i oporu i lęku przed czymkolwiek, co, przed czym się blokujemy, a co jest pozytywne. Czyli pozwólmy, aby ten trzy razy intonowany dźwięk i dźwięk kamertonu, który się pojawi, i nasze śpiewanie wspólne rozpuściły najgłębsze blokady, opór, lęk i te wszystkie negatywne formy i otworzyły drogę w naszej przestrzeni do przyjęcia pozytywu, piękna harmonii światła, ok? I pomału zaczynamy. Pamiętamy, nieważne jak śpiewasz, ważne, że śpiewasz. Otwieramy naszą przestrzeń. Ja się zbliżę tutaj do naukowca, bo to zawsze przyjemniej. Tak, i będziemy sobie intonować.
A. A. I teraz pomyśl sobie swoje imię. Twoje imię jest święte. For your name is holy. Twoje imię jest święte. Przybyłeś tutaj z kosmosu, z domu swego Stwórcy. Jesteś światłem swej duszy, bezgraniczną miłością i wszelkim pięknem, tym wyobrażalnym i niewyobrażalnym. Jesteś światłem, czystą formą najwyższej wibracji. Swoją istotą rozświetlasz każdy mrok, a swoim pięknem odprowadzasz lęk i strach. Jesteś miłością. Twoje imię jest święte. Wypowiedz po cichu swoje imię i podziękuj sobie, że jesteś tutaj. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy pani Agnieszce. Jeszcze przekazuję mikrofon.
Ja chciałam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że tutaj pan Andrzej tą technikę pokazał, ale to jest zaledwie kawałeczek, bo ja widziałam całość. A jo. I to są te dźwięki solfeggio, które niesamowicie regulują nam energetykę w ciele. I też z niej właśnie korzystam i polecam. To jest na jednym z tych filmików też tutaj, to tam na Facebooku zaznaczysz, <laughs> bo to jest warte słuchania i ćwiczenia przede wszystkim, bo to się przenosi na idealne dostrojenie naszego organizmu. I chciałam tak bardzo podziękować jeszcze raz Państwu, oczywiście zaprosić na mój fanpage <laughs> na Facebooku i no i na moją stronę i w ogóle do mojej telewizji EsoPositiv. I jeszcze bardzo raz serdecznie dziękuję za zaproszenie tutaj na ten festiwal. Bardzo mi było miło.
Dziękujemy pani doktor.